To jest mleko. Okres jego przydatności zależy od stylu przechowywania. To jest człowiek. Okres jego przydatności zależy od jego stylu życia. Jak więc wydłużyć przydatność człowieka?
Poprzez aktywność fizyczną.
Nela. Możesz na przykład skakać na skakance, początkowo bardzo wolno, a jak dojdziesz do wprawy, to coraz szybciej. Zawsze dobrą opcją będzie spacer. Pomoże Ci zrelaksować swoją głowę i pobudzić kreatywność. Nieważne, że po rozwalonej drodze możesz też biegać. Teraz siedzę na kanapie, a wystarczy, że zrobię jeden krok w przód i mogę swobodnie zrobić trening interwałowy, w którym spalę nawet trzysta kalorii. Wcale nie musisz mieć dużo miejsca, ale musisz mieć chęci. Więc zamiast płakać nad rozlanym mlekiem, weź się w garść i zadbaj o swoją aktywność. Zawsze musi wiać, jak nagrywamy.